Hej, cześć, siemano, z tej strony ja CatKep, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przeanalizujemy sobie kolejną część ARG i za tydzień, wiem, będzie kolejna pewnie kaseta, bo zostały jeszcze 3. A do premiery zostało nam 2 tygodnie, czyli następny tydzień i następny, czyli naprawdę jeszcze dużo z tego ARG. Tylko 3 rzeczy nam zostały. Bo dzisiaj sobie obejrzymy Restricted Condition 1995. Dlatego mam nadzieję, że wy będziecie się dobrze bawić i przepraszam, że mnie... I naprawdę przepraszam, że nie było filmu, ale no tak się złożyło. No i też w sobotę Adi wypuścił swój film, polecam na jego kanał też wbić, ponieważ i chyba obejrzymy sobie ten filmik, ale on jest też trochę krótki, jest on tak 16-minutowy, a dzisiaj będzie analiza, bo naprawdę dziękuję Adi, że dodałeś mnie do tego moją opinię. Napiszcie mi w komentarzu w ogóle też co, bo dzisiaj 16 dni do premiery chaptera 5, więc no jeszcze niedużo. Okej, dobra, czyli okej, mam jakieś urządzenie z baterią, czy to jest to, co mam na miniaturce? 14:07, 8 sierpnia 1995, czyli The Hour of Joy.
Things are
Things are clean.
not sure if it's good or bad.
Te rzeczy. Okej.
Someone will come for us. We just need to sit tight.
Jessica?
They'll send a team. Specialists, probably.
Jessica, okej.
It's going to be one hell of a cleanup operation.
13 już sierpnia o godzinie 3.
Well, when we get back to that lift, it should be a straight shot to the surface.
Okej, do windy.
But back to see? Does bio even connect to the executive lift?
Na powierzchnię.
I don't think it does. Maybe diorama 04, the survey map to the train terminal.
I też dzisiaj wam powiem... Coś tam chodzi. Czy żeby to był nowy potwór?
It can't be backwards. It has to connect to this map can't be right.
Okej. 22, 18 sierpnia już. 22:40.
Once we're out, where will you go?
Well, I suppose I'd owe my wife a few explanations, wouldn't I?
Okej.
Not that that makes up for anything.
At least you have a life to go back to. Growing up in Playcare, running back as soon as I got a degree.
Urodziła się w Playcare, okej, to jest ciekawe.
My entire life was here.
<sighs> That's
Sad? I never thought about it that way.
I
Not until this.
już wiem, że ten tutaj naukowiec to jest Preston, PW.
Well, maybe this is what we get.
Ten z inicjałów z tego. Więc wiemy, kim jest ten PW.
All we've done.
<gasps> Okej. Aha, to jest ten kalendarz, co mam w Orientation Notebook, że tutaj jest ten kalendarz z jakimi datami w kalendarzu. Okej.
You don't have anything to apologize for. We were doing good work. It's not your fault this all blew up in our faces.
Okej. Tutaj jest ta kolejna notatka, oczywiście to u Timiego możecie zobaczyć. Okej, trochę tu się da rozczytać, jakby. Okej. No nie, no to jest taki słab... <gasps> Czekaj. Chwila. Wróć, wróć, wróć. To jest tak... To jest takie cię... Tu jest... Can you... Chwila. Can you... Tu pisze? Prawda, to jest ciężkie do zatrzymania. Can you hear us? Can you see us? Widzowie, can you hear us? Can you see us? Can you hear us? Jest w piosence Sleep Well, tej z chaptera trzeciego. Więc tutaj no właśnie to nawiązanie.
Preston, you don't need to.
No i Preston właśnie, jego imię.
Couldn't stand by and watch it happen anymore.
What are you saying?
<gasps> O, jest, są z tych nagrań. Są te maski, oczywiście są te maski. O, był tam Bron i ten Catnap.
You let them. You let them.
Jaki tu... Okej.
And you didn't think they would do something like this?
Oni się kłócą.
Tell me this is some kind of joke. My God, how could you do that?
Pomyślcie o tym, no, że tam potwory są.
There were others, and we all knew this wasn't You know that too.
No i właśnie Preston jest odpowiedzialny, on też był zmanipulowany przez zabawki, też przez tych innych, żeby doprowadzić do The Hour of Joy.
No, don't try to rationalize it to me. You got cold feet because you couldn't stomach the work.
The work was wrong.
Więc to jest, może być główny bohater.
It's not that simple.
Chociaż nie wiem, czy on przeżył.
You were still a part of it as much as the rest of us. We were supposed
Jest i Huggy.
Okej, czyli Preston ucieka. Jessica została po... Chwila. Dobra, przejdźmy do tej analizy tego nagrania. Otóż całość rozpoczyna się 8 sierpnia 1995 roku o 14:07, czyli kilka godzin po 11, czyli chyba 3 godziny po 11, bo o 11 był wtedy The Hour of Joy. No chyba, że cały dzień to trwało. Cały The Hour of Joy. I tutaj to miejsce mi się na przykład... I tutaj Press Cam 220. PCSS Cam 220. I tutaj mamy to... Tutaj mamy to jakby z chaptera czwartego taką maszynę, gdzie na przykład był Simon Smoke. I on tam był wsadzany. I tu nawet widać coś małego, ale jakość tego nagrania jest taka do dupy, więc tak trochę nie można zobaczyć. Ale to na pewno są w laboratoriach. Na pewno te obszary będziemy zwiedzać.
Things are quiet out there. Not sure if that's good or bad.
Someone will come for us. We just need to sit tight.
Jessica?
Dobra, tu Jessica to jest Preston. I Preston jakby został zmuszony przez nich. Ale tutaj najbardziej mnie ciekawi ta postać, która tutaj uderza Prestona jakby. Teraz pytanie, czy Preston uciekł? Czy jakby kamera, on puści, czy po prostu, czy to coś go dorwało, czy po prostu spadła mu kamera, a on uciekł? Chociaż Preston może być graczem. To jest ludzka ręka jakby takiej zabawki. To jest definitywnie ten czerwony Huggy Wuggy, który był w likach. Na 100% on tutaj, na 100% to jest nowy Huggy Wuggy, tak. Ten taki czerwony, chociaż taki czerwony misiek bardziej.
No moi drodzy, to by było na tyle. No wiem, że takie też krótkie tam analiza, no ale to wiecie, ja się na analizach kaset niestety nie znam. Napiszcie mi w komentarzu, czy bo jeszcze dużo, bo jeszcze te remake'i i te inne. I oczywiście pamiętajcie, 16 dni do premiery właśnie Poppy Playtime Chaptera 5. Ja się z wami żegnam, ja byłem CatKep. Zostawcie suba i lajka, a my się widzimy wkrótce. Na razie.